Najlepsze techniki negocjacji. Co działa, a co nie. W tym filmie podam Państwu kilka bardzo konkretnych informacji, porad dotyczących negocjacji, ale uwaga, negocjacji nie w tym stereotypie, który znamy, o którym słyszymy, nawet widzimy go na półkach sklepowych, kiedy przeglądamy książki na temat negocjacji. Ale dowiemy się, co w negocjacjach zawodowych, realnych, rzeczywistych jest istotne. Tytuł jest przewrotny. Najlepsze techniki negocjacji. Proszę Państwa, zawodowy negocjator nie używa technik negocjacyjnych, nie skupia się na nich. Skupia się na inżynierii negocjacyjnej, której celem jest wygenerowanie takiej atmosfery negocjacji, w ramach których techniki negocjacyjne nie są potrzebne. Co jest kluczowe w negocjacjach? Punkt pierwszy. Negocjacje nie lubią pewnych pojęć, pewnych słów, pewnych zachowań. Jakie to są słowa? Bardzo nienegocjacyjne słowa. Kompromis, uległość, argumentacja, zwycięstwo, walka, przekonywanie, nacisk, perswazja, zdobywanie przewagi. Te słowa, które wymieniłem, to są słowa bardzo nienegocjacyjne. Wielokrotnie negocjowałem. Przekracza to liczbę 1000. Zarówno negocjacje zwykłe, biznesowe, jak i międzynarodowe, kompleksowe. Negocjacje codzienne, pojedyncze, że się tak wyrażę, związane z jakąś pojedynczą transakcją, albo negocjacje kompleksowe, które trwały ileś dni. A jakie słowa negocjacje zawodowe lubią, akceptują? Słuchanie, parafrazowanie, zadawanie pytań, odpowiadanie na pytania, brak agresji, skupianie się na rozumieniu drugiej strony, szukanie rozwiązań dobrych dla obu stron, słuchanie. Tak, jeszcze raz powtórzyłem. Przygotowanie, pokora, słuchanie, zadawanie pytań. Jeżeli teraz słyszycie Państwo te słowa w konfrontacji z tą pierwszą grupą, nagle widzimy, że już ustawia nam się inny obraz negocjacji. A teraz kilka konkretnych punktów.
Cztery podstawowe zasady, hasła, pojęcia w negocjacjach. Uwaga, te pierwsze cztery są na nie. Czego w negocjacjach nie robimy? Punkt pierwszy. Nigdy nie atakujemy. Punkt drugi. Nigdy nie bronimy się. I punkt trzeci, najważniejszy. Nigdy nie argumentujemy. Uwaga, obrona, atak, atak, obrona to też jest argumentacja, a więc te pierwsze dwa punkty wchodzą w zakres tego trzeciego. Argumentowanie w negocjacjach jest negatywem, bo to jest pokazywanie komuś, ty nie wiesz, ja wiem. Ja jestem lepszy, ja ci muszę wytłumaczyć. Ty jesteś niżej, odbiera drugiej strony mózg pierwotny, ponieważ ja jestem wyżej, ja mam przewagę, bo ja wiem, ja ci tłumaczę, co ja wiem, a ty tego nie wiesz. Punkt czwarty na nie. Nigdy nie negocjuj ceny. To jest tak oczywisty element dla negocjatorów, że Państwa zdziwienie w tym momencie, chociaż oczywiste dla nas, dla mnie, jest zdziwieniem, które ma prawo być, ale które w realiach negocjacyjnych będzie określone, aha, czyli tak naprawdę nie masz wiedzy i nie wiesz, na czym oparta jest inżynieria zawierania transakcji. Jakie są punkty na tak? Podstawowy punkt. Zadawaj pytania. Zrozum drugą stronę, a więc zadawaj pytania. Pozwól jej się wypowiedzieć. Następnie słuchaj. Słuchaj aktywnie. Słuchaj z mechanizmem akceptacji. Zadawaj pytania i słuchaj komentarza, używając mechanizmu akceptacji w reakcji. Zadawaj pytania, które pokazują Twoją merytoryczną stronę, czyli wiedzę, know-how, pokazują Twój system wartości. Zadawaj pytania, żeby rozumieć i indukować u kogoś zainteresowanie Tobą, ponieważ ten ktoś czuje, że jesteś zainteresowany drugą stroną. Następnie parafrazuj, domykaj, ujmuj to w pewną formę, która upraszcza, a jednocześnie pozwala na znalezienie konsensusu. I punkt ostatni. Proponuj, ale proponuj zawsze w konwencji, która jest dobra dla obu stron, dla tamtej strony i dla tej strony. A więc dla mojego, uwaga, nowe słowo. Kontrpartnera. To nie jest przeciwnik, to jest kontrpartner. I tutaj ciekawostka, kiedy ja jestem zatrudniany przez firmy, organizacje, osoby do tego, aby być negocjatorem, pytanie brzmi, ktoś mi płaci za to, kogo reprezentuję? Zawsze reprezentuję dwie strony. Ponieważ jeżeli ja wynegocjuję coś bardzo dobrego dla tej mojej strony, która mnie zatrudniła, ale to będzie coś bardzo złego dla drugiej strony, to się później odbije czkawką, mówiąc bardzo delikatnie, na tym, kto mnie zatrudnił. Dlatego negocjator zawsze dba o dobro dwóch stron. Czy to jest możliwe? Jest. A jak?
Widzicie Państwo w tym momencie stronę, link, na której będziecie mogli otrzymać bezpłatny artykuł, który napisałem na temat negocjacji. Będziecie Państwo mogli ściągnąć sobie PDF-a, w którym wiele rzeczy jest wyjaśnionych. I ponieważ ja z Państwem dzielę się tą wiedzą, zapraszam do tego, abyście Wy podzielili się z innymi. Dlatego pamiętajmy, że świeca, od której odpalana jest inna, nic nie traci. Krzysztof Sarnecki, Quest Change Managers.